Witajcie w piątkowy poranek z mojego balkonu. No, jest pięknie na razie, ale tak rzeźko jest, tak. No, no ale jest dopiero poranek przecież, nie? No. Ptaszki śpiewają, kawa już czeka na mnie, zrobiona. No to i będę szła teraz pić kawusię poranną i się dobudzać. No. No i dzisiejsze zakupy na tydzień, może na więcej niektóre rzeczy. No, masło na pewno na więcej, bo mam tutaj cztery osełki i to jest po trzysta gram. No tutaj bym miała kil-, no kilo dwieście masła, to ja bym miała sześć kostek. Dwa chleby jak zwykle rosołowe z kurczaka, z kaczki, karczek na pasztet i do tego wątróbka, żeby pasztet był dobry. Tutaj mamy udka z kurczaka, dwa razy po trzy udka, karma dla papugi. Podudzie z, z kurczaka to przede wszystkim chcę tak po dwie takie pałeczki kropce gotować z kaszą, bo już nie bardzo chcę tamtą karmę jeść. I to sobie pomyślałam, że będę jej tak po dwie pałeczki z kaszą z marchewką. Może zje. No, tu jarzynki mam pietruszkę, marchewkę, worki, bo się już skończyły, jogurt, papryki, bo chcę hummus zrobić paprykowy, to się przydają papryki.
Nie chcę się wyostrzyć. Ser morski znowu, taki krojony w dino. To on jest na pewno cieniej krojony niż to, co się kupuje w Lidlach, bo to zawsze grubsze są te plastry i automatycznie jest mniej tych plastrów. No tutaj mamy taką niezdrową przyprawę do tej, do kawusi, ale bardzo dobrą. Nie wszystko musi być całkiem zdrowe. To znaczy się powinno być wszystko zdrowe, ale czasami te niezdrowe są też dobre. I od czasu do czasu można sobie pozwolić. No i oczywiście jak już jesteśmy przy niezdrowych rzeczach, no to kupiliśmy sobie takie szybkie zupki, bo też je lubimy od czasu do czasu, ale tylko od czasu do czasu. Dawno nie było, to sobie dzisiaj zrobimy. No i oczywiście żel pod prysznic, bardzo fajny zapach. I dobry jest. Nie wiem, jaki tam ma skład, nie czytałam. Zresztą przy moich oczach to tam mało co widzę przeczytać w składzie. No i to taki mamy małe zakupy, chociaż no to będzie na dwa obiady. Tutaj na pa- pasztet nie muszę do, do chleba kupować. Yy, nie będę musiała pasztetu kupować. Szynkę to tutaj już dzisiaj znowu gotowałam drugi, drugi dzień, także już dzisiaj będzie dobra, zaś do chleba, bo tamtą zjedliśmy. Ta jest trochę większa. Ostygnie i będę wyciągała z tej zalewy, także jakoś się kręci. I to by było na tyle. No witam Was. Dzisiaj jestem taka promienna, bo słońce prosto na mnie akurat teraz świeci. Wcześniej to drzewa zasłaniały to słońce, a teraz, że ja sobie włączyłam już kamerę, to nagle mi rozbłysło to słońce. No ale to jeszcze jest najlepsze miejsce, mi się wydaje, tutaj do, do nagrywania. Męża na razie nie ma. Pojechał, bo oczywiście jak u nas coś trzeba zrobić, to zawsze się piętrzą problemy. Nigdy nie ma tak, żeby można było zrobić coś od razu. Jak kupiłam te, te hmm, świece do samochodu, no to się okazało, że nie ma, że mąż nie ma takiego klucza do tych świec. Poszedł i kupił klucz, ale do tego klucza jest potrzebna jakaś przedłużka, bo to tam jest głęboko, że to nie, nie da się tak yy, bez tego, bo to jest taki krótki ten klucz, a tam trzeba jakąś taką przedłużkę gdzieś taką, nie wiem. No i szukał, chodził, znaczy chodził, szukał w szufladach, że może coś by się nadało, coś ten, no ale nic mu się nie nada. Musi mieć taką, no profesjonalną, nie, nie da się tam śrubokrętem przedłużyć czy coś, tylko musi mieć coś porządnego. No i pojechał do Castoramy. I nie wiem, mam nadzieję, że w tej Castoramie dostanie tam coś.
Żeby jednak mógł mi to zrobić, tą świecę, bo teraz świecę mam, a ich nie idzie, nie idzie wykręcić tamtych i nie, nie da się na razie wkręcić tych, bo nie ma na razie czym. No i to taka robota. I nie wiem, czy on to tam dostanie w tej Castoramie, no bo w sumie to tam chyba są, nie wiem, czy tam są też y, narzędzia takie niebudowlane. Nie wiem, zobaczymy. Miejmy nadzieję. No bo tak, no to co, mam świecę, a nie da się jeździć, nie? No, ale zobaczymy. Nie będziemy marudzić. Zobaczymy, co będzie dalej. W końcu się da jakoś zamontować, tylko wolałabym, żeby on to sam zrobił, a nie trzeba było on do mechanika z tym jechać z powodu tego, że nie ma klucza, nie? A sam to potrafi zrobić. No ale zobaczymy. Dzisiaj moja kropeczka dostała takie normalne jedzenie jak my. To znaczy, ja jej kupowałam te saszetki z Orlando chyba. I na początku ona by się mogła dać pokroić za te, za te saszetki. I tam były różne smaki i w takiej paczce, jak tam było dwanaście chyba saszetek, to tam były różne smaki. Kilka tam z kurczakiem, kurczak z marchewką czy z czymś tam, potem była jakaś cielęcina z czymś, wołowina z czymś tam i dziczyzna chyba tam była, albo cielęcina, już teraz nie pamiętam. W każdym razie y, były takie różne smaki. Nie, że to jest jeden smak i mógłby jej się znudzić. No i, i ona na początku to strasznie była za tym, a teraz to ostatnio to już to tak niechętnie podchodziła do tego. Nie wiem, czy tam coś się w składzie zmieniło, czy po prostu jej się to już znudziło. No a że skończyły mi się te saszetki, to sobie pomyślałam, że może pałki z kurczaka będę gotowała, bo akurat dzisiaj w, w Lidlu kupiłam takie bardzo tanie te pałki, kilo za pięć złotych chyba. Takie dosyć grube te pałki są, takie mięsiste. Więc kupiłam, no i jej ugotowałam dwie, ale całe dwie jej nie dałam, to mięsko. To z jednej mniej więcej tak odłożyłam. No trochę mniej niż jedna, to tam jest odłożone, bo jutro będzie z rosołu jeszcze coś, to jej tam dołożę z tego rosołu trochę, nie? No. I to tak. No i to jej to zmieszałam z marchewką i z kaszą manną. No, bo miałam y, kaszę taką, tą drobną mazurską chyba, ale się okazuje, że ona zamknięta, ale w środku już widać jakieś pajęczynki w tej torebce, bo to taka przeźroczysta, celofanowa to-, torebka. No i więc już tego nie będę Do, do, do słoika sobie wsypywała i ten, no bo tam już coś jest nie tak. I najpierw chciałam wyrzucić to. Już, już miałam to w ręce, bo mam dwie takie torebki ostatnio miałam. I to one były bardzo długo, bo kiedyś się zaopatrzyłam dawno, dawno temu, chyba z dwa lata albo więcej. No i to miałam to, nie? Potem żeśmy tego nie jedli, no i to tak. I chciałam to wyrzucić do, do wiadra, ale sobie pomyślałam, kurczę, tutaj pod balkonem ciągle chodzą gołębie. Coraz to więcej tych gołębi. To ja im tam będę sypać tą kaszę, może tą kaszę zjedzą, no bo tak wyrzucić do śmieci, a tak to przynajmniej ptaki to zjedzą, nie? To już nie jest taka, takie marnotrawstwo. A nawet jak tam będzie jakaś larwa mol, mola czy coś, to one sobie pomaszkiecą, nie? <laughs> No. Także to wyrzuciłam, no i to na kaszy mannej to zrobiłam. Na kaszy, na kaszy mannej, chyba tak się odmienia, nie? No. No i ona zadowolona, ciumkała jak nie wiem. Z, jeszcze chodziła i się oblizywała. Ja już się nie mogła doczekać, bo ona uwielbia kurczaka. No. Ona już jak była malutka, to jak my ją wzięliśmy, yy, jak ją kupiliśmy, nie? Potem jechaliśmy sobie gdzieś nad jakieś jezioro i mieliśmy kurczaka, ona była taka maciupelka, taka, taka. No i wiadomo, piknik sobie zrobiliśmy, kurczaka sobie jedliśmy. I, a ona jak, jak czuła tego kurczaka, myślałam, że ona nas zje. No a nie chcieliśmy jej tych kości dawać, bo to też takie maleństwo, taki mały piesek, kości się bałam, żeby jej to nie zaszkodziło, nie? Troszkę mięska się jej tam dało, ale ten... I ona czuła, gdzie myśmy odkładali te kości, bo myśmy do woreczka i gdzieś tam, żeby potem wyrzucić je, nie? Ona czuła, to ona ciągle się chciała do tych kości dostać. To zagrodziliśmy jej butelką półtora litrową z wodą. To ona tą butelkę miała przesunąć, żeby się dostać do tych kości z kurczaka. No. Taki mały szkrab teraz tu siedzi, leży właściwie koło mnie, pod nogami mi leży, zadowolona. No. I tak, i to Kropka sobie teraz zjadła normalnego kurczaczka i chyba będę na razie takie porcje rosołowe z kurczaka, pałki, będę jej gotować, żeby te mięsko tam, żeby dostała te mięsko, a przy okazji ten, ten rosołek tam będę zagęszczać troszkę z kaszą, tylko nie mogę przesadzać, bo jak za dużo, to też nie zje. No ale tak, żeby miała coś na żołądku, nie może samo mięso jeść, nie? No. Ale to już mi się wydaje, będzie bardziej takie naturalne niż też, niż sztuczne, no bo te, w tych saszetkach one wszystkie mają jeden kształt. Podejrzewam, że to jest jakieś odpadki, jakieś mięso, coś tam mielone razem i potem maszynowo, bo to tak jak takie tableteczki wygląda. Tak, sucha karma, tylko że to jest mokre, nie? I w takiej galaretce z mięsa jakby, w takim czymś. No ale zapach to ma nieszczególny.
A jednak takie mięsko to mięsko. No i to jest zadowolony psiaczek. Ja nie wiem, bo chciałam wam dzisiaj nagrywać jeszcze, jak to mąż tam będzie robił z tymi świecami. Ale nie wiem, czy to nie będzie za późno, nie będzie za ciemno, bo chciałam tak migawkę, jak tam w tym silniku wygląda. Właściwie pod klapą. Pod klapą samochodu, nie? Te bebechy jak <laughs> wyglądają, co to ten. Ale nie wiem, czy to będę filmować, no bo nie wiem, kiedy on przyjedzie i może już być zbyt ciemno. Wiadomo, że tam są części wszystko ciemne, a jeszcze pod drzewami stoi samochód, to tam już będzie chyba za ciemno na to, ale zobaczymy. Miałam pomysł, żeby jednak y, nagrywać, jak farbuję włosy. Tylko to jest tak zależne, czy będę musiała iść z mężem do tego samochodu, czy nie, bo to jak nie, to bym, to, to bym sobie pomalowała jeszcze tak za jasnoka te włosy, bo, bo mi ostatnio to jak jest ciemno się zrobi, to mi się momentalnie chce spać. No, a też nie mogę siedzieć w pomalowanych włosach i, i oglądać tam coś na Facebooku, czy, czy w ogóle na komputerze składać film na przykład, bo muszę mieć e, słuchawki, ja mam te słuchawki te takie, to by mi przyciskały, nie? No chyba, żeby sobie znajdę jeszcze te moje małe słuchawki co do ucha i to bym sobie do ucha włożyła, żeby, żebym mogła właściwie składać film. Ale to wszystko zależy od tego, co mąż powie, jak przyjedzie z tego sklepu, czy on w ogóle dostanie ten klucz, czy jak nie, to ja nie wiem, co to będzie. Bo jednak tak miałam nadzieję, że jutro samochód już będzie sprawny, że to jest tylko wina świec i jak się wymieni, będzie wszystko ok. No ale zobaczymy, jak to będzie, nie? No. Yy, widzę, że wam się chyba podobało moje, znaczy nie, to nie moje drzewo, tylko moje, mój filmik z drzewem z, z, z parku u nas. No ale rzeczywiście mi się wrzuciło w oczy tak, jakby te, to drzewo tam miało taką złą minę. No dzisiaj mi miałam taki komentarz, że ciekawe jaką minę ja bym miała, jakby mi tak oko zjechało, nie? Bo to drzewo miało jedno oko niżej, drugie tak wysoko i taka zła mina. I na w pierwszym momencie sobie myślę, o co chodzi, jak mi oko zjechało. Potem się przypomniało to drzewo. I myślę, jak parsknęłam śmiechem, bo ja już sobie, ja już się wy, wyobraziłam, jak mi oko zjechało, nie? <laughs> No. I to tak. No Wiki tam się uczy. Się uczy, powtarza, bo to, co się już nauczyła, to się już nauczyła, więcej się nie nauczy, ale trzeba to tak sobie powtarzać, yy, przypominać te wiadomości przed maturą, bo matura już niedługo, za osiem dziewięć dni, żeby potem nie ten, a już, a jakie tam dostali wytyczne co do, do, do tych matur, jak to będzie wyglądało, to oni chyba się będą bardziej stresować tymi, tą całą otoczką tej matury, niż tym, co tam mają pisać.
Się okazuje, że nie będą wszyscy pisać o jednej porze, na jednej sali, tylko będą porozdzielani na kilka sal. Nie, będą, muszą być półtorej godziny przed maturą, bo będą musieli ręce de- dezynfekować. Muszą mieć swój długopis, no to wiadomo, to tam nie jest żaden problem. Maseczka też, dopóki, dopóki nie usiądzie w, przy, w tej ławce, nie? No ale oni dopiero będą losowali, do, dopiero się dowiedzą już w szkole, do której sali będą przydzieleni, o której godzinie, bo to nie jest, że wszyscy o jednej godzinie będą nawet pisać. Nie wiem. Swoje rzeczy, jakby coś do szatni dać, to, trzeba, to tam będą specjalne przeźroczyste worki, żeby to włożyć do worka i żeby nie trzeba było otwierać worków, patrzeć, gdzie jest czyje, żeby było widać przez, jak jest przeźroczysty worek. Masakra. No i nie mogą sobie po całej szkole chodzić, tylko mają wytyczone ścieżki, którędy mogą w szkole. I jak skończą pisać maturę, to mają się udać prosto do domu, nie mogą się spotkać na terenie szkoły ani w pobliżu szkoły, bo będą y, wzmożone kontrole, y, patrole policyjne. Dla mnie to jest głupota, bo jeśli y, może, mogą się spotykać już ludzie do sto pięćdziesiąt osób, takie zgromadzenia, to dlaczego uczniowie się nie mogą po maturze spotkać? Tego nie rozumiem. No. W ogóle dużo tych wytycznych, które tam były, to dla mnie i, i chyba dla większości są trochę śmieszne. No bo rozumiem niektóre tam względy takie, no żeby się nie zarazić czy coś, ale niektóre są naprawdę takie. No ale zobaczymy. Byle to napiszę i będzie mieć z głowy. Ech, no a dopiero w sierpniu będą wyniki matur znane. No i całe lato gdzieś, nie? Bo to tak nie wiadomo potem. No bo choćby nie wiem, jak człowiek umiał, ale może mieć takie pytanie, bo o właśnie, pytania będą też losowane nie przez ucznia, tylko komisja będzie ten losowała pytanie, chociaż oni mają mieć rękawiczki i tak dalej, zdezynfekowane ręce, to i tak nie mogą sobie sami wylosować, tylko y, ktoś z komisji ma wylosować pytania. Ja nie wiem, czy tam z polskiego, czy z czego tam, chyba z polskiego są te pytania się losuje. Ale mi teraz świeci, mi blinduje, a jak się schowam, to za ciemna. Ale widzicie, jaki blask ode mnie bije. <laughs> No. I to tak, i popatrzcie, już jest koniec maja. A jak to przeleciało i za chwilę będzie pół roku.
już gdzieś. A się ciągle wydaje, że to jest dopiero początek roku, początek roku, a jeszcze trochę to już będzie połowa za nami. No, dzisiaj się dowiedziałam, że moja wnusia, ta młodsza, się do żłobka dostała, to znaczy się udało się ją zapisać, bo były problemy tam z zapisaniem, bo tam były jakieś zmniejszone na początku ilość osób, ilość dzieci w salach, więc automatycznie, no bo o połowę zmniejszona ilość dzieci, no to automatycznie połowa mniej dzieci się dostanie do żłobka, nie? No ale teraz widocznie tam coś poluzowane zostało, także się dostała do tego żłobka, a druga do przedszkola. No tylko, że nie w tym samym miejscu, tylko tak jedna do żłobka w jednym miejscu, druga do przedszkola gdzie indziej, chociaż przy tym żłobku też jest przedszkole, ale tam nawet jak tam chodziła do żłobka, to się nie dostała tam do przedszkola. Też tak troszkę głupio, bo tak by chodziła z tymi samymi dziećmi, a poza tym córka miałaby łatwiej, bo by odbierała dzieci w jednym miejscu, nie? A tak to będzie latała z jednego końca na drugi po dzieci. No. I to tak jest. No na razie jeszcze, jeszcze nie idzie do pracy, ale chcę przyzwyczaić już tą malutką. Póki jeszcze nie pracuje, to wiadomo, że nie będzie musiała być tak długo w tym żłobku, tak krótkie, na, na chwilę, na chwilę, coraz dłuższy czas, żeby się przyzwyczaiła do tego żłobka. No. Daleko mieszka ode mnie, ja to tak nie, nie mogę codziennie jeździć tam do, do dziecka, a druga babcia jeszcze też pracuje, także to też nie jest takie proste. No. No tu jednak jest ode mnie, a ten samochód mi co chwilę jakieś wybryki ma, co chwilę jakieś niespodzianki robi. To też nie jest tak, takie proste, żeby tam jeździć. A, a jak jeździłam wcześniej do tej starszej, do Natalci, no to jeździłam prawie codziennie, bo jeździłam, no przez cały dzień jeździłam albo do mamy, do Katowic, albo do Natalci. Ale to ja musiałam jechać, jak do mamy jechałam autobusem i tramwajem, a tam do córki to jechałam dwoma autobusami, przynajmniej dwoma, jak nie czasami trzema autobusami w jedną stronę. Także to nie jest takie proste, chociaż niby blisko miasta są, ale takie głupie połączenia są. No a samochodem to też, też jest troszkę problematyczne, bo jak on mi tak co chwilę nie zapali, no a jak się już umówi człowiek, że będzie pilnował dziecka, no to musi być i to wcześnie rano, nie? Jak, jak oboje do pracy chodzą. No, no będzie chodziła córa, no bo ona na razie jeszcze jest na tym macierzyńskim, czy ktoś tam nazywa wychowawczy, czy jaki tam, ale już chyba od sierpnia do pracy pójdzie, bo mała będzie miała roczek. No. I to nie jest takie proste. Poza tym, tak szczerze powiedziawszy, to ja nie mam za bardzo tak siły, żeby codziennie z takimi maluszkami, już cierpliwości człowiek tak nie ma. Człowiek się po prostu odzwyczaił. No.
Pewnie, żebym chciała tak trosze, trochę się zajmować, ale nie tak na co, na co dzień, no nie? No bo też człowiek ma swoje sprawy i no. I to tak jest. No ale już nie będziemy na ten temat teraz mówić, myśleć, no bo jak na razie nic nie mogę zmienić, to co? I tak, jestem ciekawa, kiedy ten mąż przyjdzie, czy on to tam znajdzie, bo pojechał niedawno, no ale to jest blisko, samochodem jechał służbowym. No bo się okazało, że u nas nawet te autobusy, te Carrefourbusy tam nie jeżdżą, bo to tam jest koło Carrefoura jest też taka Castorama, co te narzędzia tam chce kupić, nie? No i tak szczerze mówiąc, to to jest tak w linii prostej dwa kilometry od nas, no ale wiadomo, że w linii prostej to to samolotem wyleciał, ale nie ulicami, nie? No i na piechotę, no to jest co deptać tam i z powrotem, to można się zmęczyć. No, samochodem też tak nie jest. No i nie ma tego autobusu i tak sobie myślę, kurczę, te starsze panie tutaj, no nie tylko panie, ludzie w ogóle, emeryci, to tam jeździli prawie jak ta młodzież do, do tych, do tej galerii, nie? Codziennie rano, co tam nowego. No to poza tym, no co takie starzyki mają robić? Znaczy starzyki starzykami. Niektórzy po prostu lubią po tych zakupach chodzić. Może też i, nie wiem, dzieciom robili zakupy, ale nie, raczej nie, bo przecież nie będą dźwigać. No ale w każdym razie mieli jakąś rozrywkę, jeździli do tego supermarketu, a teraz nie mogą. Tylko tutaj to na miejscu, a tutaj na miejscu to jest mały market, to tam nie ma tego wszystkiego, co jest jednak w takim dużym, bo się siłą rzeczy nie zmieści. No. A poza tym tam jeszcze też jest cała sieć tych sklepów i czasami ktoś chce, chce buty kupić czy coś i nie ma samochodu. Tak, na przykład ci starsi ludzie, albo no, chce się przejechać autobusem, nie może, no. Dobra, bo już tak leję tą wodę dzisiaj. Czekam tego męża, bo nie wiem, czy będę nagrywać z tego samochodu, czy będę nagrywać malowanie włosów, czy nic nie będę więcej nagrywać. No. Dobra, to ja na razie zakończę, a potem jeszcze się zgłoszę, jeszcze wejdę i albo się od razu pożegnam, albo coś tam jeszcze nagram. To zobaczymy. W każdym razie już na pewno nie będę miała takiego fajnego światła. Teraz jest takie fajne rozproszone, bo już jednak jest za chmurą. Akurat słońce i za drzewami. To już nie jestem taka rozświetlona mocno. Ja tak przy tym oknie to tak fajnie, bo mam fajny widok. Patrzę tu trochę na was, troszkę na te drzewo tam przede mną. Ono ma bardzo fajny kształt. Ten czarny bez. Jutro wam rano pokażę. No bo nie będę tak z tą kamerą latać. No dobra. To na razie.
Nie wiem, czy widzicie to drzewo. Znaczy drzewo widzicie, tylko jaki ono ma kształt, albo się to zlewa, bo to na tym małym ekraniku to tak nie widzę dobrze, jak w rzeczywistości to jest, nie? No taki ma fajny kształt. Jeszcze pójdę na balkon. No tu chyba lepiej widać to drzewo. No. Dzisiaj trochę też po, te, po sklepach polatałam, no bo to na piechotę znowu trzeba było. Raz do jednego na jednym końcu, potem do, do Dino na drugi koniec. No ale jak widzieliście, masło mi się udało fajnie kupić w fajnej cenie, także wychodzi troszkę ponad trzy złote za dwieście gram. To nie jest źle. No i tego mięsa troszkę nakupowałam. W sumie nic z tego, no te kur-, udka z kurczaka będą tak na obiady, a z tego karczku jednak chcę zrobić pasztet do chleba. No, dobra, to na razie kończę.
No to jest... To jest znaczy, to jest filtr? Czy co to jest? Tylko te...
Skąd ja mam to wiedzieć?
Ja.
Zapieczone pewnie, nie?
No. Teraz ja nie wiem, czy w tą stronę się odkręca?
No właśnie nie wiadomo, w którą stronę, nie?
Pokaż mi gwint tej nowej świecy. Bo tu normalny klucz by nie wszedł, wiesz?
Mhm.
Musi być ten cienki, nie?
No właśnie o tym mówiłam, chciałam to pokazać, jak to wygląda. To będę z muzyczką robiła, nie?
Jasny. No. Co ja mam?
No i szykuje się prawdziwa letnia kolacja. Chociaż po tej cebuli to ja nie wiem, czy ja będę miała tu czym dychać w nocy. Ale mam też koktajl. No. A samochód zapalił. Ta jedna świece były w okropnym stanie. Ta kontrolka ze świec się już nie pali, ale coś tam jeszcze jest nie tak. W każdym razie zapalił i ruszył. A teraz my ruszymy do jedzenia. A to co tam stukało? Chlebuś już przyszedł, więc będziemy teraz się raczyć jedzonkiem. To dobranoc. Zapomniałam jeszcze powiedzieć, kom- komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie i nie zapomnijcie o dzwoneczku. Do jutra, bajo bajo, pa pa.